Witam w kolejnym 28 odcinku. Był film, nagrałem dwa filmy, w sensie najwyżej ten film, który był uczennicy, postanowiłem jakby nie było jakiegoś filmu. I dlatego to wyrwali mi zęba, i mamy już małą Hanię, jemy pizzę, tym razem pizzę jemy ze stracie imprezy urodzinowej. No. No. A my obiad, wiadomo, działa cud, pamiętajcie. Dbać o linię. No więc mam nadzieję, więc wiadomo, teraz obiad, znaczy pizza, a potem obiad, nie? Cały dzień cud, pamiętajcie dbać. Mam nadzieję, że nie zajmie w każdym razie poprzedni bez siódmy odcinek, pamiętam dobrze, numeracja odcinka. Zobaczymy, jak wyrwali Hani zęba, to mam potę, jak mam potę do Hani. No, <laughs> grzesznicy wyrwali Hani zęba, dokładnie. No, więc coś w końcu nie coś, coś nie, coś w końcu nie szkolnego, tylko normalnego. No coś nie szkolnego, ale coś normalnego. Dobra, więc zobaczymy, jak wyrwali Hani zęba, więc zaczynamy.
W tym odcinku.
Tu mam nosek, ja guziczek.
Zajebiście. Że tu masz następne, więc genialnie.
Tu.
Oddawaj moje zęby!
Co? <laughs> Gdzie?
Zapowiadał się piękny dzień.
Zapowiadał się piękny dzień, ale grzesznicy kazali mi iść do tego, jak się to, do zębowego, nie jak nazywał, do dentysty, o, do dentysty.
Piątek. Czuć już jesień, czyli moją ulubioną porę roku.
I zajebała się zajebista dynia ma w pokoju, dokładnie tak.
Tak, jestem jesieniarą. Plan po szkole.
A ja jestem ani nie jesieniarą, ani nie zimarą, ani nie leciarą, ani nie wiosnarą.
Proste. Spotkać się ze znajomymi.
Ja to lubię, ja po prostu lubię zimę, bo znaczy nie, teraz akurat dla mnie lubię wakacje, w sensie ten, ale trochę bardziej lubię zimę, są święta, może być, chciałem to by się ma być fajnie, się ma być chyba, jak słyszałem, więc no, taki zajebisty, taki, ma być tak dużo śniegu, będzie taki wab świąteczny, mam taką nadzieję, że taki będzie wab świąteczny, co nie? Zobaczymy, bo u nas, u mnie w województwie do śniegu kipsko, ale mówili, że ma być w tym roku ładny śnieg, więc mam nadzieję, że ten śnieg będzie ładny w tym roku. Będzie taki dużo śniegu, taki wab świąteczny będzie, mam nadzieję, że na święta będzie, na sywkę, żeby taki śnieg zajebiście.
Dobrze się bawić, zjeść coś smacznie, może jakieś zakupy? Piątek to najlepszy dzień tygodnia. Nie dlatego, że ostatni dzień szkoły przed weekendem.
Idę już!
A co, chciał obcinać włosy, czy jak?
Ale dlatego, że mam według planu tylko 2 godziny lekcyjne.
Co? Jak to jest możliwe? Jak tylko 2 godziny? To nierealne. A to technikum ma 3, to znaczy u technikum zaczyna na przykład taka o 11 i kończy o 14, ma 3 lekcje, to nie? A potem o ja też mam, nie wiem, czy to naprawdę tak jest serio, że 13, że po 3 lekcje, 2 lekcje są? Ja tak nie miałem.
W piątek do szkoły mam transport. Mama wszystkich nas odwozi.
Idziemy szybciej. Szybciej, szybciej.
No i mu Ilo Kasper, proszę bardzo, mój Ilo Kasper, proszę bardzo, który był odcinek w poprzednim. Zobaczcie, jak mój Ilo przygotowuje się do przedszkola.
Hania. Pośpiesz się. Szybciej, szybciej.
Chyba jestem jedyną osobą tego dnia, której się nie
Ło, oni mają 3 hulajnogi, dla każdego powiedzieć, łopanie, dla pani mamy, dla Ameryki, dla Hani, o kurwa.
spieszy.
Nie masz pewności?
No, a ma? Mam pewność, że one są zajebiste, więc jak to ich pasuje.
Deszcz? Czy przypadkiem nie miało być dziś ciepło i słonecznie? Nie popsuje mi to humoru.
Pogoda to sobie zawadza.
Hania, ruszaj się. Bo się spóźnimy.
Jak widać, nie wszyscy tryskają energią na samą myśl o pójściu do szkoły i przedszkola.
Że Ameryka nic tam nie widać tutaj. Ja nie oglądam tego odcinka, ale jak mówię, jak nie będzie odcinka, to go skomentuję. A ma sens na to. Zobaczymy jaki będzie ten, zobaczymy jaki będzie.
Kacper chyba należy do tych najmniej szczęśliwych. Kacperku, cieszysz się, że idziesz do przedszkola?
Nie.
Dlaczego? Ja pamiętam, jak ja byłam w przedszkolu i raz nawet nauczyłam się takiego super wierszyka.
Tu mam nosek, ja guziczek, tu mam czoło, tu policzek.
Łop, to jest jechada, łopają, ło. Ale teraz skąd widzę.
Ja mam.
Haniu, a ty pamiętasz, że my dzisiaj idziemy do dentysty?
Co?
O widzisz.
Po co?
Na wyrywanie zębów przecież. Od 2 tygodni o tym rozmawiamy. Na wyrywanie zębów.
Kacper, Hania będzie miała wyrywane zęby. Jak myślisz, dlaczego?
Chyba
I jak się Amelka godnie cieszy z tego, że ma się sobie miała prawdę, no naprawdę.
Zjadła słodycze.
No, chyba nie myła zębów.
To są ósemki, tych zębów się nie używa. One mogą, jak urosną, to krzywią wszystkie inne zęby, więc trzeba się ich pozbyć.
A tak, czytałam o tym. Zęby mądrości. Będziesz bez nich jeszcze głupsza niż teraz jesteś. Choć
Boże święty. No. Genialne to bez nie będziesz głupi, nie genialnie.
nie wiem, czy to jest wykonalne.
Ale ja się dzisiaj umówiłam ze znajomymi.
I tak mój wspaniały dzień zupełnie legł w gruzach.
Proszę ci się jebać.
Pierwszy samochód opuszcza Kacper. On ma najbliżej do przedszkola.
Ale będę miała newsa do szkoły. Wszyscy się dowiedzą, że moja siostra nie myła zębów i teraz będzie miała wyrywane
Pff, no zajebiste, zajebiste, nie?
zęby.
A tylko spróbuj.
Ale mogę to powiedzieć, przecież już nie chodzisz do mojej szkoły.
Potem Amelka.
Mamo, naprawdę muszę iść do tego dentysty. Dzisiaj jest piątek, chciałam sobie odpocząć w weekend, a jak będzie mnie to bolało?
Będzie znieczulenie, nie będzie cię bolało.
Będzie.
I wkupiona.
Boisz się.
Nie twoja sprawa.
Niestety
I coś tam znowu coś tam po prostu wpierdala, coś tam kręci i wpierdala.
za każdym razem, jak muszę po szkole gdzieś jechać z mamą, ciągniemy ze sobą Amelkę i Kacperka. Boję się nawet o tym pomyśleć, co mogłoby się stać, gdyby sami zostali razem w domu.
Amelka, to tylko przez ciebie!
Przeze mnie? Ja powiem mamie, że to twoja wina i ty to będziesz wszystko sprzątał, bo to
I tam ten pies biedny leży sobie.
twoja wina, ty to zrobiłeś.
Nie, ja to twoje...
Widzisz? Jednak da się spalić indukcyjną. Ja bym to spalił. Widzisz? Ale da się, widzisz, da się spalić indukcyjną. Widzisz? Da się spalić. Mówiłem, że da się spalić, nie, ja bym indukcyjną, to bym spalił. Mówiłem ci, że da się. Widzisz, mówiłem, że da się. No mówiłem ci, że to właśnie będę ja. Ja miał indukcyjną, to właśnie bym potrafił spalić płytę indukcyjną. Dokładnie tak. To ja bym miał kiedyś do przyszłości. To ja bym potrafił spalić płytę indukcyjną. Ja po prostu nasz dowód, że byłbym ja.
Genialne zakrycie tego. <laughs> Tumbarka. A teraz tu już zakrycie, nie? No, a widzicie. Ten on właśnie pokazuje mnie, to właśnie byłby ja, żebym potrafił spalić płudę indukcyjną. Ja właśnie bym potrafił spalić płudę indukcyjną.
Wszystko sam to będzie sprzątał.
Hania, jak wrócimy do domu, to pogramy w tą grę.
Nie, nie pogram. Pucio, dobrze, nie pupcio.
Płycie logopedyczne memo językowe? No dobra. Chyba że będą mnie bolały zęby. Mamo.
Mamo!
Najgorszą rzeczą jest
Ale mam miniaturkę. <laughs> Mam miniaturkę. Haja idzie. Na wizytę na wyrwanie zębów. Tak, dokładnie.
oczekiwanie na wizytę u dentysty. Słyszysz krzyki, wiercenie, borowanie.
Słyszę.
Jedyna myśl, jaka ci przychodzi do głowy, to uciekaj.
Co ja tu robię? Co ja tu robię tu? Zaraz się pod stół. Co ja tu robię tu? Zaraz się zapadnę pod stół.
No widzisz, Haniu, nie było tak źle, jak myślałaś.
Bolało?
Odkąd pamiętam, Hania nigdy
<laughs> Niesamowicie. Znowu piękna gra aktorska, dokładnie.
się do mnie nie przytulała. Co oni jej zrobili? Czy to wynik wyrywania zębów mądrości?
Tak, dokładnie. Tak, pewnie mówiła, że będzie głupsza niż jest. No to proszę bardzo, jest głupsza.
Czy może jej wycięli coś z mózgu?
Dobrze, jedziemy do domu.
Dobra, koniec tego, zaraz nie wytrzymam.
Mamo, zatrzymaj się, zaraz
Widać, że oni nie są przyzwyczajeni do tak jakby rodzeńskiej miłości. Widać właśnie, że właśnie jakby nie są przyzwyczajeni do takiej miłości rodzeńskiej, że jakby nigdy nie ma takiej miłości. Znaczy może kiedyś jakby mali, to może kiedyś, nie wiem jak było u nich wcześniej. Ale widać właśnie oni jakby nie są przystosowani do tego, jak są właśnie tacy no. Jak tacy no. Może tej miłości, ja nie są przystosowani.
zwymiotuję! Mamo!
No mam miniaturkę. <laughs> Że jak Hani wyciąga zęba i przytula się z siostrą. Tak, to jest drugi potem. Zobaczymy, co będzie.
Jedziemy do domu.
Dobra, koniec tego, zaraz nie wytrzymam.
Szybka
Dobra, mamy już po cięciu, dokładnie tak. Ale dobrze, bo się Hania się bardzo genialnie bawi, nie? Jest niesamowite, dokładnie.
Chodź, kochanie, chodź.
No i tak, bo zapodawałem sobie tą reklamę. Zobaczymy, tak już nagrywa, chodzimy. No ale zapodawałem reklamę też tak podrobić, nie? Musi nie przyciąć tej reklamy.
Wszystko mamy?
<laughs> No, dokładnie, no. To mam bardzo. Hania powiedział, że przytula się czule z siostrą, znaczy, przytula się ciągle z siostrą.
Idziemy, liście, nikt liście.
Hania, pogra ze mną w tą grę Pucio.
Nie. Pupcio.
To ilu ja mam braci? 1, 2, 3. Gdzie są moje zęby?
Nie, zmiana nastroju, dokładnie.
Co wy zrobiliście z moimi
To niepotrzebne ci już będą. Niepotrzebne ci będą.
Ja nie miałem wyrywanych zębów, nie wiem, czy jak głupi, ja nie wiem, gdzie to mam mądrości, ja tak jestem głupi. No ale nie wiem, czy to zęby.
Oddajcie moje zęby!
Tu mam.
Dawaj je! Dawaj je!
Nie!
Dawaj!
<laughs> Ej, zauważyłem, że ty nie masz plecaka, tego zareklamowałaś. Bo ty nie masz plecaka, tego zareklamowałaś.
Kacperku, ja z tobą pogram, z przyjemnością. Chodź, synku.
<laughs> No. Albo Amelka chce od... Albo Amelka goni... Nie, tfu, Hania goni Amelkę, bo chce mieć... Chce mieć swoje zęby, tak. Albo Hania goni Amelkę, bo chce z powrotem swoje zęby.
Oddaj, to są moje zęby! Ja to moje zęby!
Gramy
Tutaj takie przejście, gramy, <laughs> takie przejście.
w logopedyczne memo językowe.
Mhm.
A kto tu jest na rysuneczku?
Cucia!
Pucio. Lubisz Pucia.
Pupcio.
Kacperku, wiesz co, chyba niedługo jej to przejdzie. No, to znieczulenie i znowu będzie ok. Zobacz, jakie grafiki są tutaj na tych planszetkach. Znasz tych bohaterów, co? No, nawet dentystę mamy. Będziemy robić różne ćwiczenia
Ej, mnie ciekawi właśnie, czy oni będą mieć, chyba, ja jestem Kasper dzieckiem, nie? Ale mnie ciekawi, czy oni będą, jakby, czy oni nadal będą jakby mieć reklamy za jak Kasper będzie, nie wiem, tak z 12 lat. Mnie ciekawi, czy będą mieć te zabawki, ale to już tak, to trochę minie. To będzie za jakieś, to oni sobie mieli 12, poczekaj, 4 lata. Nie, to 4, 4 czy...
Tylko za 7 lat to oni będą mieli 22 lata będą mieli tamta, a druga będzie miała 20. A ten będzie miał 12, więc nie wiem, czy wtedy, to ciekawe, co przykład jest to. Ale mnie ciekawi, co będzie właśnie jak będzie 20 lat.
Ćwiczenia językowe. Będziemy malować językiem podniebienie górne.
Bo to jest pierwszy film, kiedy mam 17 lat. Niesamowite.
Umiesz, tak? Gimnastykować
Za drugie jest 18, ja pierdolę, jestem starym koniem.
język.
Zajebista bojawka.
Kacperku, mamy ułożone memo, a ty musisz odkryć najpierw jeden, potem drugą planszetkę odkrywać. No proszę. O, zobacz jak super. Tata maluje pokój, maluje sufit. I twój język będzie wałkiem. I będziesz tym wałkiem jeździł od zębów w stronę gardła. Uwaga, malujemy podniebienie.
W ogóle taki zombiak. Jakieś kulatanie z deszcza robi.
Kiedy
Dobra, dzięki. A mnie ciekawi w ogóle, jakie będą, bo dzisiaj będzie jakby finał Szansów Test. Zobaczymy, kto wygra. Mam nadzieję, że wygra Leon, Olek, żeby w końcu, bo w tym roku jest chyba więcej chłopaków. Dwa chłopaki, trzy dziewczyny. No. Dobra, czyli znowu jest demokratycznie i dominacja? Dominacja znowu jest. Ale mam nadzieję, że teraz chłopak w tym roku wyjdzie, wygra, bo zajebista sprawa, bo tak on był w finale, więc jest znany. Mam nadzieję, że wygram. Bardzo na temat, powiedziałem, wiem.
To nie jest para, no nic, ale ciocia namaluj kilka kropek językiem na podniebieniu górnym. Super. To
Ja mogę też siedzieć <laughs> z tymi trzemi.
teraz ty pewnie wiesz, gdzie jest para, coś tak czuję. O, brawo, zabieraj. Punkt dla ciebie.
O, <laughs> idzie! Mam mioteczki, tylko muszę wejść tu. Duchy straszą w tym pokoju, ja nie wierzę. Ciekawe, czy we wtorek nagram Halloween film, czy w niedzielę. <laughs> Jak jebło tą szybą głady.
<laughs> Mam miniaturkę.
Wariatka. Przestań!
Ha! Mam miniaturkę, bo nie była coś dokładnie. O, mam miniaturkę, <laughs> tak. Hania dobiera się do... Nie. Hania dobija się do okna, by odebrać zęby od Amelki.
Uspokój się! Ogarnij się! Przestań!
<laughs> Jak zrobię jakiś jebany. Czy to by Love is... Nie, jak to tak gra? Day is Gone, o właśnie, czy to nowa wersja Day is Gone'u? <laughs> W roli gry z Hanią? Dumę. Amelka dobija się do okna, by odebrać swoje zęby. Hania dobija się do okna, by odebrać swoje zęby Amelce. Tak myślę, że najpierw, nie?
Mamo!
A wiesz, że jak tak będziemy grać i ćwiczyć i gimnastykować język, to będziesz przepięknie
Tarek, teraz moje życie może Kuba sobie być i sobie logo w będę malował kuba językiem będę malował podniebienie językiem, dokładnie. To jak fenomenalny pomysł, nie?
mówił i wymawiał wszystkie literki.
Wyrewolwerowany rewolwer, kurwa. Wyrewolwerowany rewolwer, rewolwera, wyrewolwerowany rewolwer, rewolwera, rewolwera. Wylewolwerowany rewolwer, rewolwera, nie co powiem.
Wiesz, i całe wyrazy pięknie.
Mamo!
A ona sobie tańczy z deszczem, bo czemu nie? I jeb!
Mamo!
<laughs> No pierdolę siebie. Zrobię jakiś pół roku w Polsce.
Co się stało?
Mamo! Hania jest na moim balkonie i nawet nie chcę myśleć, jak się tam dostała i jak z niego zejdzie, mi non stop przeszkadza.
Niemożliwe, chodź zobaczymy. Gdzie jest?
Nie ma jej.
No widzisz, ja masz widy.
No widzę. Naprawdę tu była?
No była tu, mamo! A jak ona zeskoczyła?
Nie była, czy to?
Niemożliwe. Uważaj.
I teraz i ona ją rzuci. Ja to sobie pewny. Znaczy...
Mamo, nie wiem, poszukajmy jej w ogródku, co jak ona tam leży?
Właśnie.
Hania!
Jednak się martwi o siostrę. A to dość ciekawa sytuacja, że jednak się o siostrę martwi.
Nie ma jej.
Pamięć znikła. Problem z głowy.
Hania! Musimy zadzwonić na policję, przecież no nigdzie jej nie ma, Amelko.
Kilka godzin później.
Mamo, ale znajdziemy ją jeszcze.
To nie są żarty. Zaginęła, po prostu zaginęła.
Ale...
Zobacz. Córeczko, nic ci nie jest?
Jeba kijem Marię.
Jejku, rozpalona jesteś. Śpi. Wiesz co, wydaje mi się, że to wszystko przez to wyrwanie, to znieczulenie. Wiesz co, może zostawmy ją. Jutro się jakoś tam śpi teraz.
A to jest zajebista gra aktorska, to jest zajebista, a mi się podoba.
Może jej to przejdzie.
Dobrze, chodź, mamo.
Jakby lepiej zamknął drzwi Amelka, żeby ci zombie nie weszło do pokoju. On jeszcze jak ty chrapiesz, no. Więc Hania dobija się do okna, by odebrać sobie zęby od Amelki. No i no ja dobrze mówiłem. Ale to film Halloween będzie za jakiś... No dużo, za jakiś ponad miesiąc będzie Halloween.
Oddawaj moje zęby! A tak na serio, to tak, będą wyrywać mi zęby. Zęby w liczbie mnogiej, bo mam 4 ósemki i 4 ósemki do wyrwania. Także...
Zajebista gra aktorska, bardzo mi się podoba film, bardzo gra aktorska zajebista. Potrzebuję taki, no właśnie ten film był nowy, nie wiem, czy ustawiam wam dwa filmy, ale dobra, no to zazwyczaj te sekundki do wina. Mam nadzieję, że wam się film spodobał, widzimy się w kolejnym kanale, trzymajcie się ciepło i siema!